Patrzę na dół. Pod nami jest Ziemia. Widzę ją jako kulę, planetę. To, co jest mi w tej chwili pokazywane, to jak Ziemia przyspiesza swój obrót. Jest mi pokazywane, jak obraca się wokół własnej osi coraz szybciej i szybciej. Osiąga w tej chwili zawrotną prędkość. Widzę ją jako po prostu już w tej chwili tylko świetlistą kulę, która jest maksymalnej prędkości swojego obrotu. Widzę ją jako kulę światła. Ona dalej się kręci. Wokół niej jest taka sfera światła. Osiągnęła swój maksymalny ruch. W tej chwili spowalnia. Słowa, które słyszę, że teraz jest już po. Teraz jest mi pokazywane, że podczas tego procesu, który widzę jako przyspieszenie obrotu Ziemi, dzieje się coś takiego jak takie wyrzucanie z niej wszystkiego, co jest, co do niej nie pasuje, co jest niższe energetycznie, co ma niższe wibracje, co jest zakłóceniem, co jest niezgodą, niebyciem w prawdzie i że to jest konieczny proces, żeby to wszystko zostało uwolnione i odeszło. Proces oczyszczania. I też przychodzi informacja, że mogę to odczytać jako radykalność, że Ziemia w tej chwili jest radykalna w swojej miłości do siebie samej i że musi taka być. I że jej cierpliwość w stosunku do ludzi, którym wciąż za trudno było, by, by samym rozpoznawać siebie, też musiała się skończyć, że to jest konieczne. Ziemia, zacytuję, bo po prostu powiem to, co, co słyszę. Ziemia staje się na powrót świetlistą planetą. Na świetlistej planecie, planecie światła, nie ma miejsca na to, co zasłania światło, na to, co zniekształca światło, na to, co neguje światło. Światło w tych słowach reprezentuje miłość, najwyższą wibrację, piękno, przejawienie istnienia, Harmonię, Pokój, Wdzięczność, Szacunek, Współistnienie, Współdziałanie, Współodczuwanie. Nowa era. Era ludzi światła teraz. Pytam, czy to jest informacja dotycząca najbliższej przyszłości Ziemi? Odpowiedź, że tak. Czy to jest informacja dotycząca pewnego resetu, który musi nastąpić, dotyczącego ujednolicania się częstotliwości Ziemi, jej mieszkańców? Tak. Co my ludzie możemy zrobić? Możemy zrobić to samo, co robi Ziemia. Uwolnić się, wyrzucić, zneutralizować wszystko to, co nie jest nami prawdziwie, wszystkie swoje ograniczenia, wszystkie niesłużące nam przekonania, wszystkie iluzje, wyrzucić to. Pokazuje mi się obraz, że jednostka ludzka, która podejmuje taką decyzję, czuje w swoim sercu, czy jej wyższa jaźń ją prowadzi w tym kierunku, że to pozornie wygląda na taki, że w jej życiu dzieje się taki wir energetyczny, że ona też, ta jednostka ludzka, symbolicznie to wygląda, jakby się właśnie tak kręciła wokół własnej osi, by to wszystko, by z tego wszystkiego się uwalniać. A na planie ludzkim będzie się to przejawiało jako poczucie chaosu, poczucie niepanowania nad swoją przestrzenią, nad swoją rzeczywistością, poczucie burzenia pewnych schematów, w których funkcjonujemy, pewnych zmiana sfer, które uznawaliśmy w naszym życiu za stałe, za niezmienne, za solidne, że to wszystko może być poruszone. I może być to postrzegane jako bardzo wysoki poziom niewygody i bardzo wysoki poziom dyskomfortu życiowego, ale kiedy jesteśmy świadomi tego, co się dzieje, to w głębi siebie, w naszym sercu, w głębi siebie wiemy, że służy to naszemu najwyższemu dobru, że to jest dla nas dobre, uwalniające. I tak naprawdę w głębi siebie również wiemy, że to jest dla nas konieczne. My tu nie jesteśmy przez przypadek. Bardzo nasze dusze chciały być tutaj, w tym czasie. I bardzo chciały zakończyć ten proces błądzenia i niewiedzy, by uwalniając się od wszelkich obciążeń, wybaczając i będąc wdzięcznymi, wejść na wyższy poziom swojego istnienia, przejawienie w sobie kreatora, stwórcy swojej rzeczywistości, istoty kierującej się miłością, współczuciem, współodczuwaniem, wdzięcznością. To koniec tego przekazu. Wracam.